Hop, hop z lasu! Witajcie, z tej strony Maruszka z PINE Edukacja w Naturze. Siedzę właśnie na brzegu wąwozu, w dole którego przepływa rzeka Santoczna. A rzeka Santoczna płynie przez sam środek rezerwatu Buki Zdrojskie. Jak się pewnie domyślacie, te wszystkie niesamowite drzewa, które mnie otaczają, to właśnie buki. Prawda, że są imponujące? Mierzą nawet po 25-30 metrów wysokości. Zabrałam Was w to miejsce z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że uważam je za wyjątkowo piękne, a po drugie, dlatego, że rzeka i woda będą odgrywały bardzo ważną rolę w historii, którą dla Was na dzisiaj przygotowałam. Zabieram Was ze sobą na dół, do naszej rzeki. Idziecie? Oto jesteśmy nad rzeką, a właściwie na jej środku, bo tutaj znalazłam ten wspaniały pień, z którego opowiem Wam swoją historię. Gotowi, gotowe do jej wysłuchania? Zapraszam. Tutaj historia się zaczyna. Dawno, dawno temu, kiedy świat był jeszcze dużo młodszy, królem puszczy był stary, mądry żubr. Pewnego wieczoru, po całym dniu ciężkiej pracy, żubr położył się na swoim ulubionym posłaniu pod wielkim dębem. Zjadł jeszcze kilka żołędzi, które bardzo lubił, zmrużył jedno oko, drugie oko i zasnął. Żubrze, żubrze, królu puszczy, musisz mi pomóc! Nagle zza swoich pleców żubr usłyszał jakiś piskliwy głosik. Rozejrzał się dookoła i zobaczył przed sobą malutkiego, kolczastego jeża.
Tak, jeżu, musisz mieć jakiś bardzo dobry powód, skoro budzisz mnie w środku nocy.
No tak, mam bardzo ważny powód. Żubrze, świetliki migoczą całą noc, przez to nie mogę zmrużyć oka. Idź do nich, porozmawiaj z nimi.
Zamyślił się żubr.
Dobrze, pójdę do nich. Porozmawiam z nimi.
Jak obiecał, tak też zrobił. Nad brzegiem strumienia w trawie zobaczył grupę migoczących światełek. Od razu wiedział, że to rodzina świetlików.
Świetliki,
Rzekł żubr.
Słyszałem od jeża, że migoczecie całą noc i nie pozwalacie mu spać. Czy to prawda?
Ależ żubrze, odrzekły zdziwione świetliki. No, nasza praca jest ważna. Spodziewałybyśmy się od ciebie przynajmniej małego dziękuję. Dzięcioł stuka w pień drzewa cały dzień, a my migoczemy całą noc, żeby przekazać jego ważne ostrzeżenie. No, ale jeśli przeszkadza ci to, co robimy, idź z tym do dzięcioła. Cóż począć mógł żubr? Poszedł więc do dzięcioła. Gdy szedł wzdłuż strumienia, zobaczył wysoki świerk, a w jego środku dziuplę. Podszedł więc do niej i zawołał dzięcioła, pytając go, jakie to ostrzeżenie próbuje wszystkim przekazać. Ale żubrze, odrzekł nieco zaspany i poruszony dzięcioł. No jak to? No, bardzo ważne ostrzeżenie. Przecież próbuję ostrzec cały las o tym, że żuk gnojarz toczy kulkę przez środek drogi. No, gdybym tego nie zrobił, ty zapewne nadepnąłbyś na ciężko pracującego żuka. Moja praca jest ważna, no ale jeśli masz z tym problem, idź z tym do żuka. W rzeczy samej praca dzięcioła była ważna, dlatego żubr nie zrobił nic innego, jak nie udał się na poszukiwania żuka. Zaczął rozglądać się pośród liści, które leżały na dnie puszczy. I nagle dostrzegł piękny, błyszczący pancerzyk żuka. Zapytał go więc, dlaczego toczy swoją kulkę przez środek leśnej ścieżki.
No, ale żubrze, odparł żuk. No jak to? Moja praca jest ważna. No, spodziewałbym się od ciebie przynajmniej małego dziękuję. Toczę swoją kulkę, bo dziki, widziałeś dziki? One robią takie wielkie kupy na środku ścieżki. A ja robię z nich kulkę i upycham je w te wszystkie dziury. No, gdybym tego nie robił, to pewnie ty wdepnąłbyś swoimi kopytami w tą kupę. No jakżeby to wyglądało? No, ale jeśli masz problem z tym, co robię, idź z tym do dzików. W rzeczy samej praca żuka była ważna. Dlatego żubrowi nie pozostało nic innego, jak odnaleźć dzika. Poszedł więc do starej części puszczy, w której rosły buki, i pod nimi odnalazł zajadającego się orzeszkami bukowymi dzika. Zapytał go grzecznie, dlaczego robi swoją kupę na środku leśnej ścieżki.
No, żubrze, odparł dzik. Moja praca jest ważna. Spodziewałbym się od ciebie przynajmniej małego dziękuję. Widziałeś deszcz? Deszcz, kiedy pada, robi takie wielkie dziury pośrodku leśnej ścieżki, a ja robię kupę, no i zatykam te dziury. Gdybym tego nie robił, to pewnie ty i inne zwierzęta połamalibyście sobie łapy na tych dziurach. No, ale jeśli masz z tym problem, idź z tym do deszczu, nie do mnie.
No tak. Żubr uznał, że jeśli chce rozwiązać tę zagadkę, nie pozostaje mu nic innego, jak udać się z pytaniem do deszczu. Dobrze wiedział, że deszcz mieszka wysoko w chmurach, dlatego zdecydował się wejść na najwyższe wzgórze w okolicy. Gdy piął się i piął i piął coraz wyżej zboczem wzgórza, nagle zaczął padać deszcz. Na początku delikatny, leciutki. Miło orzeźwiał zmęczonego wędrówką żubra. Kiedy nagle rozpętała się prawdziwa, ogromniasta burza, taka, która nie pozostawia na nikim suchej nitki, a nawet włosa.
Żubr był przemoczony, przemarznięty i bardzo, bardzo zły. Dlatego z całej siły ryknął. Tak, żeby deszcz go usłyszał i zrozumiał jego wielki gniew. Na szczęście dla deszczu ten chwilę później przestał padać. I przemoczony kompletnie żubr, ociekający jeszcze deszczem, zrozumiał, jak bardzo jest zmęczony tym ciągłym poszukiwaniem odpowiedzi. W dole, nieopodal miejsca, którego się znajdował, dostrzegł rzekę. A że był bardzo spragniony, zdecydował się do niej pójść. Podszedł, zanurzył swój pysk i poczuł, jak chłodna woda mile orzeźwia jego pysk i gardło, dając ukojenie i prawdziwą radość. Żubr spojrzał najpierw w górę, skąd spadł deszcz, a potem na lustro wody, którą przed chwilą wypił, i zrozumiał. Zszedł ze wzgórza, mijając najpierw dzika, potem żuka, potem dzięcioła i świetliki. Doszedł do swojego posłania, ułożył się na nim wygodnie i już miał zasnąć, kiedy usłyszał cieniutki głos jeża.
Żubrze, żubrze, żubrze! Rozmawiałeś ze świetlikami?
Jeżu, rozmawiałem, odparł żubr. Świetliki migoczą, ponieważ przekazują ważne ostrzeżenie od dzięcioła. A dzięcioł stuka w pień drzewa, ponieważ ostrzega cały las o tym, że żuk toczy swoją kulkę. A żuk toczy swoją kulkę, bo dzik zrobił kupę na środku ścieżki, a dzik zrobił kupę na środku ścieżki, żeby zakryć dziury, które zrobił deszcz.
Więc sam widzisz, proszenie świetlików o to, żeby przestały migotać, jest jak proszenie deszczu o to, żeby przestał padać. A tego obaj byśmy nie chcieli. Deszcz daje nam strumienie, jeziora, morza, a nawet kałuże i bagna, na których rodzą się komary, które tak bardzo ci smakują. Czy chciałbyś zatem, żeby deszcz przestał padać?
Jeż zamyślił się na chwilę, podrapał w swoją małą główkę i doszedł do wniosku, że bardzo nie chciałby, żeby deszcz przestał padać. I od tego czasu zostawił świetliki w spokoju i pozwolił im spokojnie migotać. A żubr ułożył się ponownie na swoim posłaniu, zadumał się i pomyślał, że bycie królem tak wspaniałej i wielkiej sieci powiązań, jaką jest puszcza, jest bardzo ważnym zadaniem. I chwilę później zasnął.
Mam nadzieję, że podobała Wam się moja historia. A jeśli tak, to zapraszam Was za tydzień na kolejną. Obiecuję przygotować coś wyjątkowego. Zachęcam Was też do rozmowy na temat tej opowieści. O tym, o czym była, jakie postaci brały w niej udział, jaka była ich rola i co tak naprawdę odkrył żubr, co to za prawda skrywała się w tej całej historii. Jeśli chcecie skorzystać z pytań pomocniczych, to pod filmem znajdziecie kilka z nich, które dla Was przygotowałam. Zachęcam do rozmowy i dyskusji. Naprawdę warto. To co? Ja znikam. Do zobaczenia!